Informacje o prowadzonych badaniach klinicznych można uzyskać z różnych źródeł. Jednym z nich jest internet z bogatym zasobem dedykowanych badaniom klinicznym portali i publicznie dostępnych baz danych. Często wystarczy wpisać do wyszukiwarki internetowej frazę z nazwą schorzenia wraz z dopiskiem badania kliniczne. Precyzyjnym narzędziem ułatwiającym proces poszukiwania są krajowe i międzynarodowe bazy badań klinicznych. Pacjent w badaniach klinicznych jako serwis informacyjno-edukacyjny skierowany do pacjentów oraz ich rodzin oferuje spis i linki do najbardziej popularnych baz badań zarówno polskojęzycznych, jak i anglojęzycznych. Prezentowane strony internetowe zawierają oficjalne bazy badań w różnych fazach realizacji, w tym także badania prowadzone w Polsce. Na stronie internetowej Agencji Badań Medycznych w zakładce Konkursy znajduje się wykaz kilkudziesięciu projektów badawczo-rozwojowych dotyczących niekomercyjnych badań klinicznych, który również może stanowić potencjalne źródło wiedzy na temat obecnie prowadzonych badań. Już w przyszłym roku rozpocznie się stosowanie rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej w sprawie badań klinicznych. Zakłada ono uruchomienie ogólnoeuropejskiej wyszukiwarki badań. Wyszukiwarka ta będzie stanowić najbardziej kompleksowe źródło danych o badaniach klinicznych prowadzonych na terenie Unii Europejskiej. Alternatywą jest rozmowa z lekarzem POZ, który może posiadać wiedzę na temat badań klinicznych prowadzonych w danym wskazaniu. Należy pamiętać, że samo znalezienie badania klinicznego nie gwarantuje zakwalifikowania się do udziału w nim. W celu sprawdzenia możliwości uczestnictwa niezbędny jest kontakt z danym ośrodkiem badawczym, a następnie przejście procesu kwalifikacyjnego.